Święta Teresa od Dzieciątka Jezus i Najświętszego Oblicza. Dzieje duszy. Wydawnictwo Karmelitów Bosych. Rękopis A. Dedykowany Matce Agnieszce od Jezusa. Pewnego dnia, kiedy trudności zdawały się nie do przezwyciężenia, powiedziałam w czasie dziękczynienia Jezusowi: Ty wiesz, mój Boże, jak bardzo pragnę dowiedzieć się, czy tatuś poszedł prosto do nieba. Nie proszę, byś mi o tym powiedział, ale daj mi znak. Jeżeli siostra Amata od Jezusa i serca Maryi zgodzi się na wstąpienie Celiny i nie będzie robić trudności, będzie to dla mnie odpowiedzią, że tatuś poszedł prosto do ciebie. Siostra ta, jak ci droga matko wiadomo, uważała, że skoro jesteśmy już i tak trzy, nie trzeba dodawać jeszcze jednej. Ale dobry Bóg, w którego rękach spoczywają serca wszystkich stworzeń i który nakłania je według swej woli, zmienił usposobienie tej siostry. Pierwszą osobą, którą spotkałam po dziękczynieniu, była właśnie ona. Przywołała mnie z bardzo miłym wyrazem twarzy, mówiąc mi, że idzie do ciebie i ze łzami w oczach rozmawiała ze mną o Celinie. Ach, ileż to mam powodów do wdzięczności względem Jezusa, który spełnił wszystkie moje pragnienia. Teraz nie pragnę już niczego, jak tylko do szaleństwa kochać Jezusa. Znikły już dziecinne pragnienia. To prawda, że w dalszym ciągu lubię zdobić kwiatami ołtarz małego Jezusa, ale odkąd ofiarował mi on kwiat, jakiego pożądałam, moją drogą Celinę, nie pragnę już innych, lecz ją składam mu jako najwspanialszą wiązankę. Nie pragnę już ani cierpienia, ani śmierci, choć kocham jedno i drugie, tylko miłość mnie pociąga. Długi czas ich pragnęłam. Zaznałam cierpienia i zdawało mi się, że dobijam już do niebieskiej przystani. Sądziłam zawsze, że mały kwiatek zostanie zerwany w swym pierwszym rozkwicie. Dziś jedyną moją busolą jest zawierzenie Bogu. O nic nie potrafię już żarliwie prosić poza tym jednym, by w mojej duszy wypełniła się wola Boża bez przeszkód ze strony stworzeń.
Mogę dziś powtarzać słowa pieśni duchowej Ojca Świętego Jana od Krzyża. W wewnętrznej piwnicy mego umiłowanego napiłam się, a kiedy ją opuściłam, na całej tej równinie nie chciałam znać niczego i utraciłam trzodę, za którą postępowałam. Moja dusza posługiwała się wszystkimi sposobami w jego służbie. Nie strzegę już więcej trzody. Nie mam już innego obowiązku, ponieważ obecnie jedynym moim zajęciem jest miłość. Albo też, odkąd jej doświadczyłam, miłość jest tak potężna w działaniu, że potrafi wyciągnąć korzyść ze wszystkiego, z dobrego i złego i przemienić moją duszę w siebie. Matko droga, jakże słodka jest droga miłości. To prawda, że można ciężko upaść, można popełniać niewierności, ale miłość, która potrafi wszystko obrócić na swoją korzyść, w mgnieniu oka zniweczy wszystko, co może nie podobać się Jezusowi, pozostawiając na dnie serca jedynie pokorę i głęboki pokój. Ileż światła zawdzięczam dziełom naszego Ojca Świętego Jana od Krzyża. W wieku lat 17 i 18 nie miałam innego duchowego pokarmu. Później jednak wszystkie książki pozostawiały mnie w oschłości i stan ten trwa dotąd. Zaledwie otworzę jakąś książkę duchową, chociażby najpiękniejszą, najbardziej wzruszającą, czuję natychmiast, że moje serce kurczy się i nie wiem, rzec można, co czytam. A umysł mój staje się niezdolny do rozmyślania. W tej niemożności przychodzi mi z pomocą Pismo Święte i naśladowanie. W nich znajduję pokarm mocny i czysty. Pomocą w modlitwie jest mi jednak przede wszystkim Ewangelia. Ona zaspokaja wszystkie potrzeby mojej biednej małej duszy. Odkrywam w niej coraz to nowe światła oraz jej sens ukryty i mistyczny. Rozumiem i wiem z własnego doświadczenia, że Królestwo Boże jest w nas. Jezus nie potrzebuje książek ani doktorów, by pouczać duszę. On, doktor doktorów, naucza bez hałasu słów. Nigdy nie słyszałam Jego głosu, ale czuję, że jest On we mnie w każdej chwili, że mną kieruje i daje mi natchnienia, co powinnam mówić lub czynić.
Odkrywam nieznane mi dotąd światła w tym samym momencie, kiedy ich potrzebuję. A dzieje się to najczęściej nie podczas modlitwy odprawianych w największym opuszczeniu, lecz pośród codziennych zajęć. Matko moja droga, czyż po otrzymaniu tylu łask mogę nie śpiewać z psalmistą? Pan jest dobry, a na wieki miłosierdzie Jego. Zdaje mi się, że gdyby wszystkie stworzenia otrzymały takie łaski jak ja, nikt nie obawiałby się dobrego Boga, ale kochano by Go do szaleństwa i z miłości, a nie bojaźni. Nikt nie chciałby Go zasmucić. Zdaję sobie sprawę jednak, że wszystkie dusze nie mogą być do siebie podobne, że trzeba, aby każda była w swoim rodzaju, dla uczczenia w sposób specjalny poszczególnych doskonałości Bożych. Mnie obdarzył On swoim nieskończonym miłosierdziem, w świetle którego rozważam i adoruję wszystkie pozostałe doskonałości Boże. Wszystkie one ukazują mi się opromienione miłością. Nawet sama sprawiedliwość, ona może nawet bardziej niż inne, wydaje mi się przyodziana miłością. Jakaż to słodka radość pomyśleć, że dobry Bóg jest sprawiedliwy, to znaczy, że zważa na nasze słabości, że doskonale zna kruchość naszej natury. I czegóż więcej miałabym się lękać? Ach, Bóg tak nieskończenie sprawiedliwy, który z taką dobrocią przebacza dziecku popełnione przezeń winy, czyż nie będzie sprawiedliwy również w stosunku do mnie, która zawsze jestem z Nim? 9 czerwca tego roku, w uroczystość Trójcy Przenajświętszej, otrzymałam łaskę lepszego niż dotąd zrozumienia, jak Jezus pragnie być kochany. Myślałam o duszach, które oddają się na ofiarę sprawiedliwości Bożej, aby odwrócić kary od innych, a ściągnąć je na siebie. Ofiara ta wydała mi się tak wielka i wspaniałomyślna, ale nie miałam najmniejszej ochoty jej złożyć. Mój Boże, zawołałam z głębi serca, czyż jedynie Twojej sprawiedliwości mają się dusze oddawać na ofiarę? Czyż Twoja miłość miłosierna nie potrzebuje ich także? Jest ona powszechnie zapoznana i odrzucona. Oto serca, którym pragniesz jej udzielić, zwracają się do stworzeń i u nich żebrzą szczęścia i nędznego uczucia, zamiast rzucić się w Twoje ramiona i przyjąć Twą nieskończoną miłość, Boże mój. Czyż ta miłość wzgardzona ma pozostać w Twym sercu?
Sądzę, że gdybyś znalazł dusze oddające się na całopalne ofiary Twej miłości, Twój ogień strawiłby je natychmiast. Zdaje mi się, że czułbyś się szczęśliwy, nie będąc już więcej zmuszonym tłumić w sobie przypływów nieskończonej czułości. Jeżeli nawet Twoja sprawiedliwość lubi się udzielać, ona, która rozciąga się tylko na ziemię, o ileż bardziej Twoja miłość miłosierna pragnie rozpalić duszę, skoro Twoje miłosierdzie wznosi się aż do nieba. O mój Jezu, niech ja stanę się tą szczęśliwą ofiarą. Niech ogień Twej boskiej miłości strawi złożone Ci całopalenie. Ty, droga Matko, która pozwoliłaś mi ofiarować się w ten sposób dobremu Bogu, Ty wiesz, jakie strumienie, a raczej oceany łaski zalały mą duszę. Od tego szczęśliwego dnia zdaje mi się, że miłość mnie przenika i ogarnia. Zdaje mi się, że w każdej chwili ta miłość miłosierna odnawia mnie i oczyszcza moją duszę ze wszelkiej skazy grzechu. Także już nie jestem w stanie obawiać się czyśćca. Wiem, że sama z siebie nie zasłużyłam nawet na to, by dostać się do owego miejsca zadośćuczynienia, gdzie dostęp mają tylko dusze święte. Ale wiem również i to, że ogień miłości uświęca skuteczniej od płomieni czyśćcowych. Wiem, że Jezus nie może pragnąć dla nas cierpień bezowocnych i że nie wzbudzałby we mnie tych pragnień, gdyby nie miał zamiaru ich spełnić. O, jak słodka jest droga miłości! Jakże pragnę starać się pełnić zawsze wolę dobrego Boga, zdając się na Niego zupełnie. Oto, moja droga matko, wszystko, co mogę ci powiedzieć o życiu twej małej Teresy. Sama wiesz najlepiej, kim ona jest i co Jezus dla niej uczynił. Wybacz mi więc, że tak bardzo skróciłam dzieje mego życia zakonnego. Jaki będzie koniec tych dziejów białego kwiatka? Być może, że mały kwiatek zostanie zerwany w swej świeżości lub też przeniesiony na inne brzegi. Nie wiem, ale pewna jestem, że miłosierdzie Boże zawsze pójdzie za nim. Że nigdy nie przestanie on błogosławić drogiej matki, która oddała go Jezusowi. Po wieczne czasy radować się będzie, że jest jednym z tych kwiatów jej korony. Po wieczne czasy śpiewać będzie wraz z drogą matką zawsze nową pieśń miłości.
Jezus był łaskaw przynieść w posagu swej biednej małej oblubienicy herb. Siostra z Berezyny stała się Teresą od Dzieciątka Jezus, od Najświętszego Oblicza. To są jej tytuły szlacheckie, jej bogactwo i jej nadzieja. Winna latorośl, która dzieli herb na dwie części, jest więc figurą tego, który raczył nam powiedzieć: ja jestem winnym krzewem, a wy latoroślami. Chcę, byście przynieśli mi wiele owocu. Dwie gałązki, z których jedna otacza Najświętsze Oblicze, druga małego Jezusa, wyobrażają Teresę, która ma tu na ziemi tylko jedno pragnienie – ofiarować się Dzieciątku Jezus jako małe, winne grono, by orzeźwić je i zabawić, by dać mu się wycisnąć, zależnie od jego kaprysów, by zaspokoić to gorące pragnienie, jakie odczuwał podczas swej męki. Harfa przedstawia Teresę, która chce nieustannie śpiewać Jezusowi pieśń miłości. FMT jest herbem Marii Franciszki Teresy, małego kwiatka Najświętszej Panny. Ten to właśnie mały kwiatek przyjmuje błogosławione promienie słodkiej gwiazdy porannej. Zazieleniona ziemia wyobraża błogosławioną rodzinę, w łonie której wzrastał kwiatuszek. W oddali widać górę, która przedstawia Karmel. To błogosławione miejsce wyobraża Teresa na swej tarczy herbowej przez rozpalony grot miłości, który winien jej wysłużyć palmę męczeńską. Zanim będzie mogła rzeczywiście oddać krew swoją za tego, którego kocha. Pragnąc bowiem odpowiedzieć w pełni na miłość Jezusa, chce uczynić dla Niego to, co On uczynił dla niej. Teresa nie zapomina jednak, że jest tylko słabą trzciną, jaka widnieje na jej herbie. Świetlisty trójkąt przedstawia godną uwielbienia Trójcę, która nie przestaje udzielać swych bezcennych darów duszy biednej Tereni. To też w poczuciu wdzięczności nie zapomni ona nigdy tej zasady, że za miłość płaci się miłością. Miłosierdzie Pańskie na wieki wyśpiewywać będę.
Herby Jezusa i Teresy na wstążce. Za miłość płaci się miłością. Dni łask udzielonych przez Pana jego małej oblubienicy. Urodziny. 2 stycznia 1873. Chrzest. 4 stycznia 1873. Uśmiech Najświętszej Dziewicy. Maj 1883. Pierwsza Komunia Święta. 8 maja 1884. Bierzmowanie. 14 czerwca 1884. Nawrócenie. 25 grudnia 1886. Audiencja u Leona XIII. 20 listopada 1887. Wstąpienie do Karmelu. 9 kwietnia 1888. Obłóczyny. 10 stycznia 1889. Nasze wielkie bogactwo. 12 lutego 1889. Egzamin kanoniczny, błogosławieństwo Leona XIII. Wrzesień 1890. Profesja. 8 września 1890. Welacja. 24 września 1890. Ofiarowanie się miłości. 9 czerwca 1895. Czytała Anna Cieślak.